Jeszcze troszkę zamalować.
Samochód mnie potrącił. Wszedłem na przejście, na, na pierwszym pasie ruchu jeszcze usłyszałem obok siebie samochód i obejrzałem się. Gdy zobaczyłem samochód obok siebie, znieruchomiałem z wrażenia, nie wiedziałem, co zrobić i, <clears throat> i to już się skończyło.
Ja z dziewczynkami wracałam z wakacji. Najechałyśmy na karambol. Na przeciwległym pasie zderzyło się kilka aut i jedno z aut zostało wyrzucone na mój pas i tak właściwie po prostu czołowo uderzyłam w to auto. No i potem to już się działo. Dziewczynka, jedna z moich córek była nieprzytomna, za, zalana krwią, druga połamana. Ja tak naprawdę też byłam poobijana i, i cała ta historia po prostu no, wywarła duży wpływ na naszą rodzinę i bliższą, i dalszą, i tak naprawdę na nas. I od tamtej pory, od tamtej pory nie, nie jest łatwo się pozbierać.
Świat po wypadku zaczyna się dla nich zmieniać. Zmienia się w ten sposób, że te dzieci ciągle na nowo przeżywają określone obrazy, określone uczucia związane z wypadkiem. Często jest tak, że boją się przejść przez ulicę.
A co to za miś jest? Miś ratownik, tak? Tak. I co on robi, ten miś? Ratuje dzieci, zgadza się.
Dom Misia Ratownika, bo tak się nazywa, to jest pierwsze w Polsce centrum pomocy psychologicznej dla dzieci ofiar wypadków samochodowych. Nie było takiego miejsca, jest dużo ośrodków rehabilitacyjnych, które usprawniają fizycznie, natomiast nie było miejsca, gdzie zajęto by się psychiką dziecka, które jest zdruzgotane w czasie wypadku, często gdy giną najbliżsi tego dziecka. Więc powstała taka idea i w chwili obecnej ośrodek będzie przyjmował co roku około kilkuset osób, bo takie są założenia terapii grupowej, że grupa nie może być większa niż piętnaście osób i tak właśnie są teraz w chwili obecnej zajęcia, gdzie jest grupa czternastu dzieci z psychologiem.
Cały smutek. Słuchajcie, za chwilę wiaderko i każdy swój smutek będzie wyrzucał. Okej. Słuchajcie. Postawimy sobie. I teraz tak. Teraz każdy z was smutek bierze do ręki i spróbuje wielką kulę zrobić, tak pognieść całą.
Z wielką przyjemnością. Mogę, mogę rzucić?
Paweł, spróbuj rzucić. Swój smutek wyrzuć. Okej. Spróbuj jeszcze bardziej zgnieść. Teraz ty spróbuj rzucić. Jasiu, podaj. Okej.
A to potem.
Kto będzie trafiał dalej? Spróbuj. Świetnie. Pognieć bardzo, bardzo, stań bliżej sobie i rzuć.
No rzucaj. Tak leciutko, no.
Pięknie, okej.
Najtrudniejszy jest powrót do, jeżeli można to nazwać normalnym życiem już po, po takim przeżyciu, właśnie do normalnego życia. Pozbieranie się po tym wszystkim i takie w miarę normalne funkcjonowanie. To jest w tym wszystkim najtrudniejsze. Kiedy w jednej sekundzie człowiek traci wszystko i nie widzi już sensu, sensu na, na dalszego życia. Nie ma właściwie żadnego celu, żadnych marzeń, żadnych oczekiwań.
Zespół stresu pourazowego, którego doświadczają osoby, szczególnie tutaj dzieci i młodzież, doświadczają w wypadku, zaraz po, po wypadku, bardzo często związany jest z pamięcią w trakcie tego wypadku i pamięcią tych reakcji, jak one reagowały. Bardzo często objawia się tym, że na przykład jeżeli rodzina jechała samochodem i jedno z dzieci utraciło przytomność, nie ma takich obrazów i wspomnień jak dziecko, które było przytomne. Wtedy pojawiają się obrazy, które się utrzymują bardzo długo. Pojawia się, objawia się to tym między innymi, że dziecko na nowo przeżywa cały czas tą sytuację. Można to zmienić.
Wielki ma to sens. Wszystkie dzieci, wszystkie dzieci po takich wypadkach integrują się, jesteśmy razem.
Co byś powiedział swojemu smutkowi? Jak byś się z nim pożegnał?
Żegnaj.
Papa, tak?
Do widzenia.
Okej. Wszyscy mogą pognieść swoje smutki, tak? Terapia skoncentrowana jest na tym, aby te dzieci przede wszystkim mogły sobie zobaczyć, że będą akceptowane mimo tego, co niosą w sobie. Mogą spojrzeć na to z innej strony, z dalszej perspektywy i zobaczyć, że dalsze życie może być dalej szczęśliwe, że ten, ta ulica, przez którą mogą przejść, może być to na nowo bezpieczne.
Wszyscy tutaj się świetnie bawimy. Zapominamy, zapominamy o całych zdarzeniach, o wszystkim. Zaczynamy na nowo życie.